Dzień dobry, witam serdecznie. Ja dzisiaj znowu jestem przy przyczepce. Mam plan, żeby zrobić zamki do szafy, bo jeszcze tego nie zrobiłem. No jest jeszcze trochę takiej roboty przedsezonowej, że tak powiem, bo chcemy w maju sobie gdzieś pojechać na parę dni, no na weekend. Tutaj w Holandii na jakiś kemping i chcę już tak przyczepę przygotować na tip-top. Dzisiaj to mi się nie uda, bo jest późno, jest dzisiaj wtorek po świętach wielkanocnych, 22 kwietnia, ale coś tam sobie podziukam. Będę miał dzisiaj nieco utrudnione zadanie, ponieważ oczywiście nie wziąłem statywu z sobą, dlatego będę miał utrudnione zadanie, jak już powiedziałem. No. Ale co muszę zrobić? Muszę ten otworek zrobić na 26 mm, żeby nowy zameczek mógł mi wejść, ponieważ musiałem dokupić nowe. I mam jeszcze takie zamki inne, które też będę użyć. Ja zaraz pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda. Moment, zrobię zbliżenie jakieś. Wyostrzy, wyostrzy. Takie zatrzaski. To jest dobre do tego typu konstrukcji. Po prostu chcę mieć pewność, że w czasie jazdy to mi się nie otworzy. Ten mój wynalazek szafowy. Zameczek w drzwiach już siedzi. Działa. Ale to taki widać made in China. On. Ojejku, czy to mój piesek tu przyszedł? Proszę bardzo. Proszę zobaczyć, jaki to jest piękny piesek. Już po psicho odwiedzinkach. Działamy dalej. Co prawda, no już działałem. Już jest zamek gotowy. Tak to się prezentuje. Zamek prezentuje się tak. Zamykamy, naciskamy. Trzyma jak pierun, ale i tak o, jak pół pieruna. Ale i tak tamte zatrzaski jeszcze dodam. Nie wiem, czemu się otworzył. No.
Dodam te zatrzaski i będzie fajowo. Ostatnio mówiłem Wam, że w przyczepce kawa ma swój wyjątkowy smak. I to jest prawda oczywiście. No niestety kawa się skończyła, co niektórzy zauważyli. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która ma wyjątkowy, no nie jedna, ale taka fajna rzecz, która ma swój wyjątkowy smak w przyczepce. Jest to piwo. Naprawdę bardzo dobre piwo. Co prawda jest to bezalkoholowe, ale smakuje jak zwykłe, tradycyjne piwko. Dlatego otwieram i po malusiu sobie zrobię gul. Wasze poświąteczne zdrowie. Jest naprawdę pyszne. Zaznaczam, to jest piwo bezalkoholowe. No i dobra, tutaj zameczki porobione. Drzwi się fajnie zamykają, nie otwierają się. Wtedy to był jakiś wypadek przy pracy. Proszę, ciach. O, to już trzymam tak poza transportem. To wystarczy na te dwa zatrzaski zamknąć, a na czas podróży proszę domknąć tym zameczkiem i jest superaśnie. O, no, także bajka. Naprawdę bajka. Ale mam szafę cudną, jejku kochany. Jeszcze z takich szafowych rzeczy to chcę zrobić tak, że tutaj tą półkę na sztywno przykręcę, żeby po prostu ta konstrukcja troszeczkę była bardziej zwarta, bo to jednak będzie pracowało, a tak trochę mi to usztywni. To takiego pomysła właśnie teraz dostałem. Dzień dobry, witam serdecznie kolejnego dnia. Nadal troszeczkę jeszcze uzupełniam, że tak powiem, pracę, nie, wykonuję prace uzupełniające w szafie. Dzisiaj takie pierdółki, mianowicie oklejam półki, żeby naszym ubrankom było tak jakby przyjemniej.
Zostały mi jeszcze wykładziny z łazienki, więc tak to będzie wyglądało, tak jak tutaj na obrazku. No, mam ten klej dobrze trzymający i działam. Tutaj kolejna wyściółka się wycina, także będzie fajnie. Oczywiście znowu nie wziąłem żadnego, no, jak on się tam nazywa, statywu. Tak więc jedną ręką sobie nie powycinam ani nic, także robię poza kamerą. No i tak wyglądają półeczki oklejone. Lepiej utrzymać czystość, kurz zetrzeć i tak dalej, dlatego postanowiłem, że to tak będzie. Dzień dobry. Kolejny dzień słoneczny, już niedługo słońce się skończy, ale póki co mamy słoneczko i my z Gabcią dzisiaj ruszamy na taki próbny rejs tutaj po okolicy, żeby zobaczyć, jak nasz zestaw będzie się sprawował, gdyż zmieniliśmy część zestawu. Oto jak ten zestaw prezentuje się teraz. Tak się prezentuje. Auto pasuje do bakisty, także jest dobrze. Ruszamy, parę kilometrów przejedziemy, zobaczymy, jak dwulitrowy silniczek sobie poradzi z tym ciężkim karawanem i będziemy szykować się za 2 miesiące do podróży życia. No więc sobie jedziemy i powiem Wam, że koreańskie auto Hyundai radzi sobie bardzo ładnie. W ogóle nie czuję, że mam przyczepę, no nie oszukujmy się. On ma dość niski moment obrotowy, ale spokojnie sobie radzi. Także jesteśmy zadowoleni, możemy sobie spokojnie jechać na wakacje. Witam przepięknie. Znowu minęło dni kilka i ja pomalutku ruszam do mojej przyczepki. Mam kilka takich pierdółek do zrobienia, dosłownie pierdółek.
Trochę elektrykę uporządkować tą 12V. O, już wiem, czego zapomniałem, ale dobra, to nie ma problemu, to sobie tam przy okazji dokończę. Tą elektrykę 12V muszę uporządkować troszkę. I co jeszcze muszę zrobić? I jeszcze muszę po prostu posprzątać, akumulatory poosłaniać, żeby je odseparować od towarów i żeby jakieś niechcący zwarcie się nie zrobiło. I to praktycznie wszystko. Także taki luźny dzionek w mojej ulubionej przyczepce. A przyczepka sobie stoi tam daleko. Właśnie do niej dojeżdżamy. Jest i ona. A jeszcze tylko powiem, że wtedy napompowałem to kółko manewrowe i co, po kilku godzinach powietrza brak. Okazuje się, że rozwarstwiła się opona, nawet nie wiem, czy tam jest dętka, czy jest to bezdętkowe kółko. W każdym razie musiałem zamówić nowe koło, bo tutaj już z tego nic nie będzie. Ale jeszcze nie przyszło, więc jeszcze nie będę go robił. Konkretnie chodzi mi o to, żeby nie podłączać, nie były wszystkie odbiorniki podłączone bezpośrednio do akumulatorów, tylko do listwy, czy tam szyny elektrycznej z zabezpieczeniami, ze wszystkim, żeby to było bezpieczne przede wszystkim. Poza tym, no tutaj jeszcze wiadomo, zostały mi o jakieś wiórki po ostatnich robótkach i no, i się biorę, a co? Na co czekać? A myślę, że to całe ustrojstwo założę gdzieś tutaj przy tej 230-woltowej instalacji, żeby wszystko było w miarę blisko siebie. W tym celu zakupiłem taką oto listwę z bezpiecznikami i tu będę się podpinał.
Listwę już sobie zamocowałem tutaj. Teraz będę doprowadzał poszczególne przewody. Nie filmuję tego, bo to jest raczej no takie flaki z olejem, no. Po prostu będę tylko efekty pokazywał. Żeby żadnych pomyłek przy połączeniu dwóch akumulatorów nie popełnić, to sobie tak wykminiłem, że minus do tej listwy, o do tej, zaraz wam pokażę, minus do tej listwy pociągnąłem z tego małego akumulatora, natomiast plus pociągnąłem z tego akumulatora. Wtedy mam zawsze pewność, że oba akumulatory są połączone i mam tą pojemność akumulatorów zsumowaną. No, tak więc tutaj z tej strony mam jeden odbiorniczek podłączony. Tutaj powinno być wszystko cacy. Czyli nie pozostaje nic innego jak podłączyć bezpiecznik i zobaczyć, co się wydarzy. Uwaga, bezpiecznik podłączam. Na razie nic się nie wydarzyło. Teraz idziemy do włączniczka. Włączniczek mamy tutaj. No, włączniczek, gdzie jesteś? O, tu mamy włączniczek. Tu mamy lampeczkę na 12 V. Gdzie ona jest? O, tu. I dobra, ja włączam. Wy patrzcie na lampkę. Jest. Jest. No dobra. Czyli bardzo ładnie. Czyli skoro to działa, to wszystkie tak porobię. A jak porobię tak wszystkie, to będzie ciemna noc, także dzisiaj już chyba nie będę tutaj robił. Już tak, przy akumulatorach konkretnie nic nie będę musiał robić, ponieważ tylko teraz odbiorniki bezpośrednio do tej listwy będę podłączał, także jeszcze postaram się zamknąć akumulatory. A ja jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, którą wykonałem, ale to taka, można powiedzieć, pierdółka, ale jednak zrobiłem, no.
Tu proszę ja Was, dałem jednak jeszcze jeden wylot tego ciepłego powietrza. Nie próbowałem jeszcze, jak to z tym działa. Ale i tak jeszcze mi koło głowy chodzi, że kurczę, bo jeśli chodzi o tą nagrzewnicę, to bardzo fajnie działa, mi się podoba, ale skierowałem strumień ciepłego powietrza w tamtą stronę, w kibelku wiadomo, i tutaj dwie są pod ławkami, a nie ma nic w tą stronę, tu gdzie ewentualnie by się siedziało w ciągu dnia albo leżało nawet. I jeszcze kminię, żeby coś z tym pomyśleć, tylko nie wiem kurczę jak, no. Ale będę myślał i coś wymyślę. Tak myślę, że coś wymyślę. A cóż, jeszcze pokażę, jak to ostatecznie wyszło, bo jednak no, już tam poukładałem w tej skrzyni tutaj, gdzie, o, w tej skrzyni pode mną, gdzie tą listwę zainstalowałem. I już pokazuję. Już co prawda wszystko jest tutaj poutykane. O, tam jest akumulator pod takim plastikiem. Niestety drugi muszę kupić, bo kupiłem za mały. I teraz tutaj praktycznie nie muszę już nic wyciągać z tej bakisty, ponieważ kable i tak będę puszczał górą i tak, także tutaj spokojnie do tej skrzyneczki sobie kabelki doprowadzę. A nie będzie ich dużo, myślałem, że więcej. No ale z czasem przyczepka się, że tak powiem, rozwija cały czas i może będzie tego więcej. Dlaczego nie będzie dużo? Ponieważ tutaj, a akurat jest pełno w tej szafce, to nie wiem, czy zobaczycie, ale tutaj mam listwę, bezpieczniki do oświetlenia łazienki pod łóżkiem i w kuchni. A to dlatego mam tutaj, ponieważ zasilanie jest od solarów. I ja myślę, że to będzie na tyle. Na tym zakończę tego vloga. Resztę sobie porobię, pokażę któregoś pięknego dnia, jak to pięknie mi wyszło. Pozdrawiam serdecznie, dzięki, że byliście. Proszę o łapki w górę, jeśli komuś się podobało, o jakieś komentarze. No i oczywiście o subiki. Subiki są bardzo ważne. Pozdrawiam.